Welcome to the twenty twenty-three Wimbledon Championships.
Witamy na Wimbledonie. All England Club prezentuje się wspaniale.
The All England Club looking glorious.
There's always a special energy when you come to Wimbledon, and you can just feel the history, I guess.
W Wimbledonie jest jakaś wyjątkowa energia. Czuje się historię. To jest ten turniej.
It's the tennis tournament.
Pierwsza runda.
Games and match, Sabalenka.
The women's draw is wide open.
Turniej kobiet nie ma faworytki.
There's five or six players that could win the tournament here.
Jest pięć, sześć kandydatek do wygranej.
I think the women's side is as exciting as it's been in a long time.
Od dawna turniej kobiet nie zapowiadał się tak ciekawie.
Unbelievable!
Niesamowite. Ta dziewczyna jest genialna.
There's a changing of the guard that's going on.
Dochodzi do zmiany warty.
So the players who are slightly older need to take to that next level.
Te nieco starsze muszą grać o niebo lepiej.
Games and match, She's got it.
Wygrała. Dobra robota.
Jessica Pegula's through to the second round.
Jessica Pegula jest już w drugiej rundzie.
When you get ranked higher, you definitely feel a lot more pressure, but you just gotta win <laughs> round one.
Jeśli jest się wysoko rozstawioną, presja jest większa. No ale oczywiście trzeba przejść.